Czy można skutecznie przenieść się ze świata akademickiego do świata polityki? Na pewno zdarza się to częściej niż transfery w drugą stronę. A jak będzie w dzisiejszym przypadku naszego gościa, zobaczymy po dzisiejszej rozmowie. Jest z nami pan doktor habilitowany Maciej Gdula. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Okaże się dwudziestego szóstego tak naprawdę.
Zobaczymy właśnie, jak będzie wyglądała następna kadencja Parlamentu Europejskiego, jaki będzie w niej układ. Jakby pan powiedział, jakie rzeczy z dotychczasowych działań Unii Europejskiej chciałby pan najbardziej zmienić? Co uważa pan za sprawy najbardziej zaniedbane, w których potrzeba czegoś nowego Europie?
Wydaje mi się, że najważniejsze jest, żeby uznać to, co Unia Europejska zrobiła do tej pory. To znaczy, to jest ważne, żeby powiedzieć, co Unii się udało. I Unii po drugiej wojnie światowej udało się stworzyć kontynent bez wojen. To jest niezmiernie ważne. Ale druga rzecz, po osiemdziesiątym dziewiątym rozpoczął się proces sklejania kontynentu po okresie zimnej wojny i to się udało. I to były te wielkie inwestycje infrastrukturalne, to były inwestycje w drogi, to były inwestycje w dworce, to były inwestycje w, w transport kolejowy, ale też otwarcie granic, tak? Wspólny rynek, strefa Schengen i tak dalej. To jest coś, co jest wielkim osiągnięciem, ale też jest zamkniętym moim zdaniem etapem w znacznej mierze. Ale okres budowy infrastruktury już jest w zasadzie na wyczerpaniu, tak? Czy to, to, to już się wypełniło i teraz potrzebujemy jakiegoś nowego pomysłu na Unię Europejską i my mówimy, że tym pomysłem jest inwestowanie w ludzi i ludzie muszą poczuć, że Unia Europejska jest im potrzebna. Jeżeli nie poczują tego na poziomie codziennego życia, to będzie tak, że Unia Europejska coraz bardziej się będzie kojarzyć z jakąś odległą administracją w Brukseli, której rozmiary się wyolbrzymia. Taka jest to tylko trzydzieści tysięcy urzędników, czyli na przykład tyle, ile zatrudnia samorząd w mieście Krakowie. Więc Unia będzie się kojarzyła z czymś odległym, z czymś niepotrzebnym i będzie przeważać nostalgia za tym, co było, za państwem narodowym. Te, ta nostalgia jest bardzo silna już we Francji, we Włoszech. Ta nostalgia sprawiła, że mamy Brexit i Unia Europejska wymaga takiej regeneracji i, te, i my mówimy regeneracja w kilku wymiarach. Jeżeli chodzi o walkę ze smogiem i wyzwania ekologiczne, jeżeli chodzi o zdrowie i tu mówimy Europejski Program Walki z Rakiem, ale mówimy też Erasmus dla pracujących i dla uczniów, żeby nie było tak, że tylko studenci mają poczucie, że coś dostają od Unii, że Unia zwiększa ich możliwości. To powinni poczuć też inni.
Czyli chciałby pan połączyć obywateli z Unią Europejską po prostu przez ich portfele, tak żeby czuli się, że bezpośrednio korzystają na tym, że są obywatelami Unii Europejskiej? Czy to jest...
Ja bym powiedział, że pomysł na, na to, żeby Polacy poczuli się jak Europejczycy przez portfele, to jest pomysł PiSu. Oni mówią, będziecie żyli jak Europejczycy, to znaczy będziecie mieli do dyspozycji podobne dochody jak Niemcy czy Francuzi. A my mówimy coś innego i coś, co jest tak naprawdę w kontrze do tego projektu w tym sensie, że europejska jakość życia to nie są tylko pieniądze, bo w Polsce ludzie są na przykład coraz bogatsi, ale krócej żyją. I to pierwszy raz od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Za rządów PiSu zmniejszyła się średnia długość życia w Polsce. Zdrowie zależy od inwestycji w instytucje, inwestycji w programy publiczne. Potrzebne są programy, programy, które będą programami badawczymi, programami profilaktycznymi, edukacyjnymi.
Czyli bardziej inwestycja w instytucje niż transfer do jednostek.
Inwesty- Tak, inwestycja w instytucje i przez to podnoszenie jakości życia, inwestowanie w, w potencjał ludzki, jeżeli chodzi o Erasmusa, inwestowanie w środowisko, jeżeli chodzi o jakość, jakość naszego otoczenia, powietrza, wody i jeżeli chodzi o wyzwanie klimatyczne. To jest coś innego, bo to można mieć bardzo drogi samochód i jeździć nim po wysypisku śmieci. My tego chcemy uniknąć.
To brzmi bardzo dobrze, ale zastanawiam się, jak będzie wyobrażał sobie Pan nakłonienie do tego zachodnich podatników, którzy już teraz chcą ostatni raz w budżecie płacić takim krajom jak Polska. No także mamy w Europie coraz więcej i narodowych egoizmów, i ciągot do tego, żeby każdy był odpowiedzialny po osiągnięciu pewnego stopnia rozwoju za własne środowisko, za własne instytucje. Jak wyobraża sobie pan budowanie tej solidarności na szczeblu europejskim?
Unia Europejska jest jednak ze, takim bytem, w którym solidarność jest dość istotna. My wciąż, chociaż budżet, struktura budżetu się zmienia, jest coraz mniej środków na fundusze spójności, ale wciąż na przykład Polska jest największym beneficjentem tych funduszy. Mamy dostać sześćdziesiąt kilka miliardów w tej nowej perspektywie budżetowej, więc to nie jest tak, że Unia Europejska już kończy z solidarnością. Natomiast jak myślimy o...
Będzie jeszcze jeden budżet, w którym będziemy więcej zyskiwać.
Tak, tak, ale, ale też z drugiej strony popatrzmy na to w ten sposób. Poziom życia Polaków się podnosi, jakość infrastruktury się podnosi, więc budżet musi się zmieniać, uwzględniając tę transformację tych biedniejszych kiedyś krajów w kraje coraz bardziej zamożne. Natomiast mamy zupełnie nowe wymiary nierówności. Jak ja mówię na przykład o programie leczenia raka, to jest to program ogólnoeuropejski, z którego skorzystają wszyscy Europejczycy, ale jednocześnie będziemy dzięki niemu mogli zniwelować różnice pomiędzy krajami Unii, bo w Polsce wyleczalność nowotworów to jest pięćdziesiąt pięć procent, a na zachodzie Europy to jest sześćdziesiąt pięć procent. Więc mamy jakąś, jakąś drogę do pokonania i Dzięki programowi, który nie jest specjalnie skierowany do Polski, będziemy mogli nadrobić zaległości, zmniejszyć nierówności.
O Europejskim Programie Walki z Rakiem mówi także Europejska Partia Ludowa. No i zastanawiam się, jak będzie wyglądała ta współpraca w następnej kadencji. Pana partia należy do frakcji Socjalistów i Demokratów. Czy będziemy znowu mieli taki wielki sojusz teraz niemalże przeciwko tym, którzy są sceptyczni wobec Unii Europejskiej? Czy ta współpraca pomiędzy dwiema największymi frakcjami będzie Pana zdaniem przebiegała bez większych kontrowersji? Widzi Pan jakieś zagrożenia?
Ja się cieszę, że Europejska Partia Ludowa popiera taki program, bo to pokazuje, że tam są też politycy, którzy czują odpowiedzialność i myślą o tym, jak zmieniać Unię Europejską, że to nie jest tylko tak, że zbudowaliśmy coś i teraz będzie to stałe. Jak Unia Europejska nie będzie się rozwijać, nie będzie się mierzyć z wyzwaniami współczesności, to zaraz powstanie wrażenie, że Unia Europejska jest obywatelom Unii niepotrzebna i to jest, to jest wielkie zagrożenie dla, w ogóle dla trwania Unii po prostu. Natomiast jak pan pyta, w której frakcji będzie wiosna po wyborach, to jeszcze nie jest przesądzone. Jest to bardzo prawdopodobne, że, że będziemy należeć do socjalistów i demokratów i nas to bardzo cieszy, bo chcemy mieć wpływ na kształt Unii. Znaczy nie, nie wyobrażam sobie, że trafiamy do Europarlamentu po to, żeby usiąść gdzieś w kącie, tak jak PiS to robi, i tylko patrzeć na to, jak inni urządzają Unię Europejską i im dogadywać, że robią źle. To nie jest żadna droga, a niestety dzisiaj to jest to, co robią europejscy konserwatyści i reformatorzy.
A jak wyobraża sobie Pan urządzanie Unii Europejskiej, jeśli chodzi o reagowanie na najnowsze przemiany technologiczne? Unia walczyła trochę z monopolami e, gigantów cyfrowych, e, czasami mając przeciwko sobie też obywateli, którzy postrzegali te e, decyzje jako e, zagrażające ich wolności w internecie. E, Jak myśli Pan, że Unia powinna zdecydowanie działać w przestrzeni cyfrowej? Mówi się, że może ona zagrażać obecnie demokracji, chociaż wydawałoby się, że powinna raczej dawać więcej siły obywatelom, żeby wyrażali swoje poglądy.
To jest bardzo duży problem i złożony, bo zawiera w sobie kilka, kilka wątków. Jakby z jednej strony monopolizację tej przestrzeni cyfrowej przez giganty nieeuropejskie, ale giganty ze Stanów Zjednoczonych. To jest nie bez znaczenia, jeżeli chodzi o płacenie podatków, to jest nie bez znaczenia, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo danych, to jest nie bez znaczenia, jeżeli też chodzi o potencjał gospodarczy Europy. Więc w tych wszystkich kwestiach Unia Europejska chce zachować podmiotowość i, i bardzo dobrze, że tak się dzieje. W ogóle Unia Europejska będzie musiała się zmierzyć z światem wielobiegunowym. I to nie jest kwestia, nie wiem, strategii, woli, tylko to już jest rzeczywistość, że Stany Zjednoczone nie są, są dominujące, jeżeli chodzi o, o giganty internetowe, ale jeżeli chodzi o politykę globalną, globalną gospodarkę, to, to mamy świat policentryczny, w którym są i Chiny, i Rosja, i Indie, i, i Stany Zjednoczone, i Europa.
I jak Europa może konkurować w tym świecie? Co może być jej przewagą konkurencji?
Przede wszystkim ja w to naprawdę bardzo wierzę, że Unia Europejska ma coś, czego nie mają ani Chiny, ani w jakimś sensie Stany Zjednoczone. Duży samokrytycyzm i gotowość do zmian. Kultura europejska jest bardzo stara i, i ma historię składającą się z kolejnych przełomów, tak? Przepracowywania swoich tradycji. I tutaj połączone są wolność jednostki z samokrytycyzmem. I to jest, wiel- to jest wielki zasób, zasób kulturowy. My to potrafimy zrobić i dlatego wierzę, że, Unii, że Unia Europejska, czy szerzej Europa, jest w stanie konkurować w tym świecie, w którym coraz więcej, w coraz większej liczbie obszarów świata wolność jednostki jest kwestionowana, jest uznawana za niepotrzebną.
Ten krytycyzm, o którym Pan mówi, to nie jest pewna akademicka ciągota Europejczyków, która ma ograniczone przełożenie na to, jak wygląda ich jednak polityka ogólnokrajowa. No, tak samo jak w Stanach, tak samo w Europie spadła siła nabywcza większości, większości pracowników. Mają, muszą pracować więcej, aby zarobić na przykład na mieszkanie. Czy Europejczycy, którzy boją się o swoją przyszłość, przede wszystkim na południu Europy, ale także w takich krajach jak Polska, ale nawet Francja, zyskają, zmienią swoje podejście i będą ufać Unii Europejskiej w najbliższych latach? Co ona powinna zrobić, aby zmienić tę tendencję?
Na pewno bardzo istotne jest to, że polepszy się poziom życia. Znaczy ten, to ten pomysł, żeby Unia Europejska zainwestowała w człowieka, to jest też pomysł na to, żeby Europejczycy poczuli, że ta Unia Europejska służy, służy im, służy polepszeniu jakości życia codziennego, że coś, coś od niej dostają, to jest jedna rzecz. Ale druga kwestia, nie, nie, nie z mniejszym znaczeniem, to jest to, że Unia Europejska powinna pokazywać, że działa stabilizująco, że daje bezpieczeństwo, że daje, tworzy dobrą przestrzeń dla powstawania miejsc pracy, że przeciwdziała bezrobociu, że na przykład bierze pod uwagę interesy młodych ludzi, inwestuje w politykę mieszkaniową. Ja na przykład bardzo popieram ten plan, żeby w Europie rozpoczęło się szerzej budownictwo społeczne, także finansowane ze środków unijnych, bo to jest duży problem, że Europejczycy i Europejki nie mają dobrych mieszkań, dobrych warunków mieszkaniowych, także, także w Polsce. Więc tutaj Będzie trzeba jakoś wyważyć pomiędzy kwestią wzrostu gospodarczego a, a kwestiami, powiedzmy, warunków życia i, i bezpieczeństwa socjalnego.
Czy to się uda i jaki wpływ będą miały na to poszczególne polskie partie? Zobaczymy już po wyborach. Naszym gościem był pan doktor habilitowany Maciej Gdula. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
Dajcie nam znać, o co powinniśmy spytać kolejnych polityków. Polubcie ten materiał i nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.